Witam wszystkich na moim kanale. Pokażę Wam efekt finalny skończonej łazienki przeze mnie. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, ewentualnie jak byście inaczej podeszli do tego tematu. Jeżeli ktoś nie widzi poprzednich filmów, to zapraszam do oglądania, tam pokazywałem jak etapy pracy, na co, na co zwrócić uwagę, jakie niespodzianki mnie tutaj czekały. Za chwilę powiem Wam kilka szczegółów i kilka niespodzianek, jakie tutaj mnie spotkały. Głównie chodzi o to, o podpięcie zmiany w kanalizacji do pionu, który idzie, bo to jest mieszkanie zimowe, w którym, w, w którym też mieszkaniu robiłem w zeszłym roku łazienkę na piętrze. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam do oglądania. A oczywiście, jeżeli nie zapomnę, to wrzucę Wam to na kartę, żebyście sobie obejrzeli. Ta łazienka była w sierpniu w zeszłym roku wykonywana i tam tak samo były zmiany z kanalizacyjnej, też był problem z podłączeniem odpływu liniowego. Tutaj wcześniej była wanna, teraz jest odpływ liniowy, wcześniej był taki murek wykonany, w którym była kanalizacja, rura pięćdziesiątka przeciągnięta. Tutaj do rogu tu jest pion kanalizacyjny za pralką. Musiałem wykuć w ścianie dziury, wyciągnąć te wszystkie, ten cały trójnik, bo to do niczego nie pasowało, wkuć się w podłogę, wymienić rurę z góry, rurę z dołu, żeby po prostu można było wykorzystać tą przestrzeń. I zamysł był taki, że miał być odpływ liniowy i taki odpływ liniowy jest. Kabina metr dwadzieścia na osiemdziesiąt. Spokojnie jedna osoba się zmieści, nawet we dwie osoby można brać śmiało prysznic, można się obrócić, tak jak widzicie, miejsca jest wystarczająco. Tutaj będą pewno jakieś wieszaki na ręczniki, poza kabiną ewentualnie jakaś półka jeszcze do kosmetyki, ale to już właściciele będą sobie kombinować, co oni tam będą dokładnie chcieli. Zestaw deszczownica, bateria, wszystko czarne. Musicie na pewno zwrócić uwagę przy montażu takiej kabiny, czy kabiny deszczownicy, przepraszam, że bardzo, można bardzo łatwo i szybko uszkodzić czarny kolor. Ja osobiście robię teraz już tak, że po prostu po, do momentu skręcania raz, że zakładam białe rękawiczki, nawet które tutaj y, producent dał w zestawie, a druga sprawa, okleić sobie taśmą izolacyjną dookoła, żeby gdzieś ten klucz nie porysował, bo chwila nieuwagi i będą znacznie ślady, a już z tego raczej z tego nic nie zrobicie i będziecie musieli po prostu wymieniać pewnie na własny koszt. Słuchawka z takim przekręceniem, jeżeli przekręcicie sobie, to woda automatycznie się przełącza ze słuchawki do tego, do tej wylewki i odwrotnie. No i wiadomo, deszczownica, wszystko było sprawdzane. Tak jak mówię, największy problem w tej łazience to właśnie był z tą kanalizacją, ale udało się z tego wyjść. Czyli rury gdzieś tutaj były po drodze przeprowadzone, bo to ciepła i zimna woda do wanny była tutaj na lewej stronie, było trzeba było wszystko wykuć w ścianie, po podłodze przesunąć. Teraz umywalka jest w tym miejscu. Docelowo na początku, jeżeli ktoś nie widział poprzednich filmów, toaleta była bardziej w prawo, tutaj była umywalka, tutaj była wanna, a tutaj nie było nic. A teraz mamy umywalkę, tak jak możecie zobaczyć, jest ona względnie prosto, prosto zamontowana na względem szuflad, z tego względu, że blat jest wysunięty w lewą stronę i tutaj Ma być zrobiony słupek około czterdzieści centymetrów na wymiar, z tym będzie się wszystko razem zgrywało. Jeżeli chodzi o grzejnik, to został ten sam, który był. No oczywiście następnie to były też płytki, to było wszystko skuwane, to grzejnik był zdemontowany, wyczyszczony, zamontowany ponownie. Tutaj jeżeli chodzi o grzejnik, będą zamontowane jeszcze rozety, które mają być kupione, żeby to łączenie między ścianą a tymi rurami prysznicami zniwelować, żeby tego po prostu nie było widać. Płytki, jakie widzicie, takie są. Wiadomo, każdy ma jakiś swój gust. Ściany i sufit pomalowane na ten sam kolor. To jest dla mnie jakiś tam szary, ale jakąś tam inną, inną swoją nazwę ma. Tutaj docelowo miała być zabudowa, klamka miała być w zabudowie, ale jest, była mała zmiana i z tego względu jest na razie białe gniazdko, później będzie zmienione na gniazdko czarne. Tak jak widzicie, zbliż, zrobiłem jeszcze zbliżenia na podłogę. Tutaj fugi się wszystkie zgrywają. Odbyt jest dosyć szeroki, praktycznie na całą szerokość kabiny, to po, po rogach to około pięć centymetrów tylko mi zostało luzu, dlatego takie ścięcie mi wyszło, ale myślę, że tragedii nie ma, dosyć dobrze to wygląda. Ja na chwilę obecną mam to, co miało być zrobione, to wszystko jest. Jeszcze nie wspomniałem, może przejdę z tej strony, żebyście widzieli. Były wymieniane, były wymieniane drzwi, tu była stara futryna metalowa, wszystko było wzniesione. Zakres prac był spory, ponad, ponad dwie tony gruzu były zniesione na dół, to jest czwarte piętro, wszystkie materiały trzeba było wnieść. No i co powiem, no może jeszcze ile czasu na to potrzebowałem wstępnie. Był zamysł, że miało być to, miało być to trzy tygodnie, ale się przyczyniło do czterech, dużo niespodzianek było, trzeba było tam jeszcze na zakupy jeździć, coś czego zabrakło. No, najwięcej czasu to właśnie straciłem na tą kanalizację, żeby to wszystko pospinać, żeby to miało ręce i nogi, dużo niespodzianek było. I tak jest przejście między, między podłogą w łazience a przedpokojem. Jest pięć milimetrów około różnicy, już nie, nie, moż, nie mogłem się po prostu wkuć niżej podłogę z tego względu, że już były pręty zbrojeniowe, dlatego tak zostawiliśmy. I o pięć milimetrów jest z góry podniesione, bo wiadomo, musiał być też, musiał być też zachowany spadek głównie od W C i tutaj, jak widzicie na filmach poprzednich, wszystko jest spięte w jedną całość. Oczywiście tutaj nie ma żadnych kolanek dziewięćdziesiąt stopni, tylko są takie różne przejścia połączone, ale o tym zbytnio może też nie będę tutaj mówił. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do poprzednich filmów. Myślę, że za chwilę będę kończył. Na koniec wrzucę Wam jeszcze y, jakiś film z pierwszego, z pierwszego ujęcia tutaj w tej łazience, jak to, się, jak to wyglądało przed, podczas demolki, i wrzucam też na koniec takie zdjęcia. Tak jak piszcie, piszcie w komentarzach, jak Wam się to podoba, ewentualnie co byście inaczej zrobili. Tak jak widzicie, lustro zawieszone, lustro było wcześniej tutaj nad umywalką, jest wykorzystane to samo, tylko wcześniej zmieniło się tylko to, że wcześniej było ono w pionie, a teraz jest zamontowane w poziomie.
To myślę, że na dzisiaj będzie to wszystko. W ciągu najbliższych dni zobaczycie też zdjęcia z następnego zlecenia, ale to mówię, że tam muszę się ogarnąć, zacząć coś tam działać, coś tam nagram, to Wam będę pokazywał. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.